Archeolodzy co jakiś czas odkrywają różne niezwykłe artefakty i znaleziska. Jednak nawet na niewinnym spacerze my sami możemy stać się prawdziwymi odkrywcami, jeżeli tylko będziemy uważnie się rozglądać i patrzeć pod nogi. Nigdy nie wiadomo, co uda nam się znaleźć. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka niezwykłych odkryć i znalezisk, jakich udało się niedawno dokonać. Zapraszam do oglądania. Dziwny robak. Naukowcy odkryli niedawno zupełnie nowy gatunek robaka, który jest naprawdę wyjątkowy. Istota ma pojedynczą głowę, ale wiele ciał, które rozgałęziają się jak jakieś konary drzewa. Potwierdzenie nowego gatunku ogłosili naukowcy z Uniwersytetu w Getyndze, po tym jak japoński naukowiec wysłał zdjęcia robaka do ich zespołu w Niemczech. Robak został odkryty u wybrzeży wyspy Sado. Żył w gąbkach morskich. Naukowcy ustalili, że robak jest formą robaka morskiego syllid, którego znane są tylko dwa inne rodzaje. Nowy gatunek został nazwany Ramisyllis King Ghidorah od japońskiego potwora, który walczył z Godzillą, King Ghidorah. Tym, co od razu przykuło uwagę badaczy, był kształt tego robaka. Dosłownie, wyglądał on jak drzewa wyrastające z głównego pnia, a następnie rozgałęziające się w niezliczone odnogi. Naukowcy uważają, że ciała tych organizmów przypominają nieco ciała ich gospodarzy, na których żerują, czyli morskie gąbki. Ciało robaka rozgałęzia się wzdłuż gałęzi gąbki, umożliwiając robakowi zakorzenienie się w żywicielu. To naprawdę fascynujące, że wciąż udaje nam się natrafiać na coraz to nowsze typy organizmów. Rzymska maska. Archeolodzy odkryli tę żelazną maskę, którą kiedyś musiał nosić członek rzymskiej kawalerii około 1800 lat temu. Artefakt został wykopany w Turcji w starożytnym mieście Hadrianopolis w prowincji Karabuk. Maska została swego czasu rozerwana i pozostał z niej tylko fragment na nos, część ust i kawałek policzka. Archeolodzy uważają, że nosił go jeden z żołnierzy stacjonujących w Hadrianopolis w okresie cesarskim w III wieku. Aby lepiej zrozumieć naturę tej maski, musimy przyjrzeć się samemu starożytnemu miastu. Hadrianopolis, słynące z pięknych, zachowanych do dziś mozaik i antycznych kościołów, było również kluczowym stanowiskiem obronnych dla Rzymian pod koniec ich panowania. Zamieszkane w I wieku przed naszą erą Hadrianopolis stało się prawdziwą fortecą, gdy Imperium Rzymskie próbowało budować barykady wokół swojego terytorium. Rzym chciał bronić się na najdalszych zakątkach swojego imperium, czyli współczesnej Turcji.
Rzymianie próbowali zbudować szereg baz i fortyfikacji, które powstrzymałyby najeźdźców od strony Morza Czarnego. Jedną z nich stało się to miasto, w którym stacjonował duży garnizon żołnierzy. W pewnym momencie jeden z kawalerzystów zgubił lub zrzucił swoją maskę na ziemię. Po latach znaleziono ją w ruinie, która wyglądała na jakiś barak lub koszary. Starożytna chińska mumia. Archeolodzy pracujący wraz z Uniwersytetem Mongolskim dokonali niedawno tego niesamowitego odkrycia. Odnaleźli tajemniczy grobowiec sprzed 1500 lat. Grobowiec zawierał w sobie kilka artefaktów, a także mumię. Wygląda na to, że pochowana tu osoba mogła być jakimś królem, ponieważ była cała bogato zdobiona. Artefakty leżące obok okazały się równie ciekawe, ponieważ wydają się pochodzić z bardzo daleka. Przykładowo, jeden ze srebrnych byków znalezionych w grobowcu był przedstawieniem starożytnych greckich bogów. Czegoś takiego nie znajduje się codziennie, zwłaszcza na starożytnym chińskim cmentarzu. Pochowano tam również innych ludzi, a w sumie znaleziono co najmniej 6 grobowców. Wszyscy zmarli pochodzili z północnej dynastii Wei i wydają się być rodziną arystokratów. Ozdobiona złotem mumia mogła być wodzem ludu Gaoche, a reszta ciał to członkowie jego rodziny. Gaoche kontrolowali ogromną część północnych Chin i Mongolii, utrzymując spory odcinek jedwabnego szlaku. Fakt, że grobowce zostały znalezione tak blisko jedwabnego szlaku, może wyjaśniać te greckie artefakty. Prawdopodobnie mogły się one tam przedostać dzięki intensywnemu w tym miejscu handlowi. Ciało znalezionej mumii było owinięte żółtym jedwabiem i nosiło złote dodatki, w tym opaskę na głowę, naszyjnik, pasek i kilka pierścionków na palcach. Pochowany mężczyzna miał też na sobie skórzane buty. Niestety ciało nie zostało jeszcze dokładnie zbadane. Naukowcy boją się usunąć okrywający je jedwab, aby nie uszkodzić eksponatu. Trumna, w której znaleziono mumię, zawierała obszerne, niezwykłe detale. Była wykonana z drewna i została pokryta różnymi malowidłami, w skład których wchodziła ilustracja przedstawiająca dom z niebieskim dachem podtrzymywany czerwonymi słupami i obraz przedstawiający coś, co musiało być jego mieszkańcem. Był on otoczony przez wielu służących, stojących lub siedzących i noszących okrągłe kaptury. Starzejące się dzieci. Naukowcy podczas bardzo długiej analizy dzieci o wyjątkowo niskiej masie urodzeniowej doszli do pewnych niepokojących wniosków. Przyglądali się dzieciom urodzonym przedwcześnie i odkryli, że dzieci płci męskiej urodzone przed terminem porodu starzeją się szybciej niż dzieci płci żeńskiej, które tak samo przyszły na świat, oraz niż dzieci urodzone o czasie.
Ale jak to jest w ogóle możliwe? Chodzi tutaj o starzenie biologiczne. Badania wykazały, że dzieci płci męskiej, urodzone zbyt wcześnie, mają w swoich ciałach setki genów, które starzeją się szybciej niż normalnie przez długi czas. Łącznie mężczyzna urodzony przedwcześnie w wieku 30 lat będzie biologicznie starszy o 4,6 roku niż chłopiec urodzony w tym samym czasie z prawidłową masą urodzeniową. Co ciekawe, tej różnicy nie stwierdzono u żadnej przedwcześnie urodzonej dziewczynki. Ale dlaczego tak się dzieje? Naukowcy nie są pewni. Dzieci płci męskiej mogą być bardziej wrażliwe na stres prenatalny, chociaż naukowcy nie potrafią powiedzieć, dlaczego miałoby to spowodować szybsze starzenie się. To tylko pokazuje, jak mało wciąż wiemy o tym, na jakiej zasadzie działają nasze ciała i jak wiele mamy jeszcze do odkrycia. Nadchodząca inwazja. Naukowcy z NASA odkryli dziwne, masywne źródło energii położone 400 lat świetlnych od Ziemi. Nie są oni jednak w stanie powiedzieć, jakie jest jej źródło, ani co to dla nas oznacza. Są jednak pewni, że istnieje jakaś niezidentyfikowana masa czegoś groźnego stosunkowo blisko nas. I choć NASA mówi, że nie ma się czym martwić i że tego rodzaju rzeczy zdarzają się cały czas, to są osoby, które zdają się w to wątpić. Iluzjonista i rzekome medium Uri Geller twierdzi, że źródło energii pochodzi od obcej cywilizacji. Uri uważa, że to kosmici przygotowują się do masowego lądowania na naszej planecie i inwazji na pełną skalę. Ale czy warto mu wierzyć? Uri jest 75-letnim mężczyzną, który zasłynął tym, że potrafi naginać łyżki swoim umysłem. Kiedyś powiedział w wywiadzie, że jest pewien, że kosmici zaatakują naszą planetę w ciągu 60 do 75 lat. Niektórzy mówią, że Uri jest zwykłym świrem, inni jednak wierzą w każde jego słowo. Cokolwiek to jest, zostało przez nas wykryte i wysyła impulsy energii 3 razy na godzinę. Astrofizyk dr Natasha Harley z Curtin University mówi, że to tajemnicze źródło energii pojawia się i znika okresowo. To coś, czego naukowcy nigdy wcześniej nie widzieli, ale mają na to jakąś teorię. Dr Natasha mówi, że jest to prawdopodobnie bardzo wolno wirująca gwiazda neutronowa zwana magnetarem. A wy? Co o tym sądzicie? Czy faktycznie grozi nam jakaś inwazja obcych? A może to zwykłe teorie spiskowe? Czym faktycznie jest ta tajemnicza kula energii? Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!